Tutem.
Serio? Mój pocisk się przez niego nawet nie przebił. Teraz się dopiero przebił. Gdzie ja mu początkowo trafiłem? Niestety nie ma wgniecenia nie, w górną część? Dzień dobry moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj na pole bitwy wyciągniemy sobie żółwika, czyli A39 Tortoise'a, brytyjską bestię. I to cóż, w niektórych grach ten pojazd został nazwany niszczycielem czołgów. W zasadzie chyba to się wzięło z World of Tanks, ale ta maszyna nie jest niestety niszczycielem czołgów, ponieważ jest to ciężki czołg szturmowy. Ta maszyna właśnie wywodzi się, można powiedzieć, z projektu Excelsiora, czyli właśnie ciężkiego czołgu szturmowego, ale Excelsior niestety był niewypałem, ponieważ był to powiedzmy zupgrade'owany Churchill na podwoziu Cromwella, co tak no nie bardzo było Brytyjczykom potrzebne, bo już mieli właśnie Churchille. Dlatego podjęto się następnych prac nad nową konstrukcją czołgu ciężkiego szturmowego i w 1944 przedstawiono 18 projektów konstrukcji AT i wybrano projekt AT-16, czyli tutaj naszego obecnego Tortoise'a. Złożono zamówienie na produkcję masową 25 czołgów, ale niestety nie zdążono ich wyprodukować i użyć w czasie wojny. Co prawda wyprodukowano 6 tych maszyn, ale niestety żaden właśnie nie wziął udziału w walkach. Natomiast przetestowano ją na poligonie, przetestowano tę maszynę też do sprawdzania, czy mosty obecne w Wielkiej Brytanii wytrzymają udźwig takiej maszyny. No wiele konstrukcji niestety nie było w stanie utrzymać. A tak samo testowano uzbrojenie Tortoise'a na różnych niemieckich maszynach i na przykładzie wyszło, że ten czołg jest w stanie niszczyć niemieckie pantery z odległości kilometra, a tak samo w miarę bliska pozostałe niemieckie konstrukcje z końca II wojny. Ale trzeba podkreślić, że Niemcy pod koniec wojny zaczęli robić czołgi z coraz to gorszych materiałów, przez co no, ich metal był znacznie słabszy, bardziej się kruszył, dlatego Tortoise był w stanie przebijać się tak łatwo przez czołgi typu Tygrys 2 czy Jagdtiger. A zarazem w tym pojeździe zainstalowano nową armatę, która miała być początkowo zastępstwem dla 17-funtówki, czyli 94 mm działo, które posiada pocisk dwuczęściowy, a nawet używało amunicji APDS, no ale jak wiadomo z APDS-ami była ta amunicja bardzo niecelna. No dobrze, ale teraz przyjrzyjmy się tutaj naszemu Tortoise'owi i warto jeszcze wspomnieć o tym, że jego parametry pancerza nie są do końca jasne, nie są do końca jasno wyjaśnione, ponieważ jak zajrzy się na niektóre strony, to są podane informacje mówiące o tym, że najgrubszy pancerz w Tortoisie ma mniej więcej 228 mm, a niektóre źródła podają nawet 279 mm.
Nawet znalazłem artykuł, gdzie właśnie ktoś na forum War Thundera spytał się o to i osoby z Gaijina nie potwierdziły, że Tortoise został zrobiony we współpracy z muzeum w Bowington, więc ta wartość pancerza wydaje mi się, że jest trochę źle zrobiona, bo właśnie część źródeł mówi o tym, że przód ma 228 mm, z czego on szybko spada do 170, a zarazem niektóre jeszcze źródła mówią, że nawet po bokach ma te 170 mm pancerza. No a w War Thunderze cóż, 170 to jest tutaj, na przekładni, nad przekładnią mamy 55, najtwardsze miejsce to jest tutaj przy dziale, to jest 215 mm. Teoretycznie mamy dookoła działa jeszcze to wzmocnione 80 mm, więc ten teren jest bardzo ciężko przebić w Tortoisie, ale ten element pionowy już jest łatwy do przebicia. I tu właśnie mamy 152 mm skontowane. W tym miejscu skontowane, w tym miejscu po części skontowane i tu jest płyta pionowa. Jakby to miało chociaż 170 mm, no to ten Tortoise byłby trochę bardziej wytrzymały. Boki mamy 152 mm, tył 110. Tutaj mamy płytę 50 mm, a tu mamy 110 mm, więc teoretycznie w tym miejscu mamy dalej 155, 150 po prostu milimetrów. Może 160, tutaj na wysokości gąsienicy jest pancerz słaby, tył to jest 100 przy przedziale napędowym i Tortoise ma dziwnie zrobiony pancerz, nie wiem, czy to War Thunder tak go dziwnie zrobił, bo jak zobaczycie, tutaj ta płyta jest w tym miejscu, a tutaj już jest w tym. Ta część po prostu czołgu nie jest brana pod uwagę, a tutaj no jest, takie dla mnie to jest trochę dziwne według mnie, tutaj te 100 mm chyba dalej powinno być. I w kwestii odporności Tortoise'a, to może zaprezentuję to na jednym z często spotykanych dziale na tej klasyfikacji, czyli 122. No jak widać, karabin maszynowy będzie przebijany, nawet Pantera tutaj bez problemu się przebije. No, zbliżona penetracja i takie działo przebije Tortoise'a i go zone-shotuje. Tutaj w te miejsce oczywiście też można się przebić z tego typu dział, mimo że 73 stopnie, czyli gwarancja na rykoszet, no ale czemu nie? Tak samo strzelenie w tę wieżyczkę z karabinem maszynowym może zniszczyć Tortoise'a. Tutaj to tylko głównie zniszczymy mu przekładnię, chyba że posiadamy amunicję bez ładunku wybuchowego, wtedy nasz pocisk może przebić się do magazynu amunicyjnego. I tu Tortoise ma jeszcze zepsuty pancerz, bo tu pancerz, o, i już nagle słabnie. I nagle robi się 150 mm. Kąt nagle o 10 stopni spada w dół, mimo że ta płyta dalej jest pod takim samym kątem. Ale cóż, podobny efekt można zauważyć w Sturmtigerze. Gaijin ma problem z poprawnym odwzorowaniem pancerza w dolnej części, jeśli płyta jest pod tym samym kątem. U wszystkich pojazdów poza rosyjskimi, no chyba są tam jeszcze takie, które oczywiście tutaj mają podłączoną część z inną płytą, a tak samo no, ten pancerz często w wielu innych też pojazdach, na przykład w Panzer czwórkach też jest źle zrobiony.
Natomiast no wnętrze jak widać, Tortoise mamy mnóstwo załogantów, tu mamy cały magazyn amunicyjny. Więc jak ta część zostanie trafiona, pojazd wyleci w powietrze. Tak samo ten pojazd w realu ma rediraka na 12 pocisków. Nie ma tutaj tego rediraka, stojaka na amunicję, dzięki czemu by szybciej ładował. Niestety. To chyba były pociski już tak w pełni gotowe, więc chociaż nie wiem, czy dałby radę wtedy tak to je załadować, ale mówi się właśnie, że miałby tego rediraka, tak samo amunicji APDS nie ma. Mamy tutaj tylko pociski APCBC o penetracji 250 mm i ta amunicja jest taka standardowa na tej klasyfikacji. No jeszcze warto wspomnieć, że to jest bardzo wolna maszyna, jeździ 19 do przodu, a zarazem do tyłu. Ale dobra, zobaczmy, jak na polu bitwy spisze się ten żółwik. Płomienny łuk, ale niestety rzuciło bodajże na 7-7 albo 7-3. Wiem, że u mnie w drużynie mamy maszynę 7-3 jak Centurion X. Na razie 7-7 nic nie widzę, Amerykanie i Niemcy. W zasadzie to 7-7 to jedyne, co mogę spotkać u Niemców, to Mausa i chyba Raketenpanzer był 7-7, jak dobrze pamiętam, u Amerykanów M103 i muszę wypatrywać, czy nie mają M60. Ale i tak wszystkie maszyny tutaj mogą mi zagrozić, które już mają APDS i hity bezproblemowo. No plus jeszcze w ten karabin na tej mapie to będzie dość ciężko. Muszę do tego miasta jakoś się doczłapać. O, tam widać niemiecką maszynę. Kurde, minimalnie za wysoko. I się już wycofał kanon. Dobra, odmierzymy sobie to w taki sposób. Prawdopodobnie nie pokażę poprawnie. O, 900 metrów, okej. Gdyby się tak wychylił trochę bardziej. No nie, rysa! To teraz tym bardziej się wycofa, chociaż on jest... To jest jeszcze jakiś pojazd. Za nisko, dobra. Ustawimy sobie celownik 900 metrów. Tutaj coś się znajduje. Za nisko. Kurde, nie mogę trafić. Minimalnie wyżej. Nie wiem, chyba Pantera tam się znajduje? Tak, Pantera dostała w zamek. Kiepskie trafienie. A teraz w lufę. Się cały czas wycofuje. Jest kanona, udało się trafić. Dobra, to chyba pora się przemieścić. W miarę to strzelanie się opłaciło i mamy cel. Walker Bulldog.
Odbicie się, serio! To jest Jumbos? Tak, to był Jumbos. Bulldoga się obawiam, bo on może mieć APDS-y. No kurczę. Dobra, jest bezbronny. Gdyby Tortoise miał swój ready rack, to bym tak szybko załadował. Dobra, Bulldog wyskoczył. Uznał, że nie ma szans. Coś jeszcze do mnie strzeliło w tej okolicy. Nie mam bladego pojęcia co. Tamtą panterą chciałbym się zająć. Nie wiem, czy dobrze byłoby tutaj podjechać i jakoś się schować. Jest widoczny cel. Dobra, ustawiamy sobie celownik znowu. 900 metrów. Lekko do góry. Minimalnie za nisko. Mała poprawka. Super Pershing tam akurat jeszcze był. Pantera rozbrojona, asysta. No dobra, niech będzie ta asysta. I teraz tak. Mam mały problem, bo zaczyna mi brakować amunicji. 26 pocisków z ilu? 40. Tortoizie na tak duże mapy trzeba by chyba brać więcej tej amunicji. Tu coś mamy na dole, świeci się. Niestety z tej perspektywy tego... A, już go rozwalili. Chyba pora podjechać trochę bardziej do przodu. Co prawda w tamtym terenie są wrogowie, ale może ja tutaj przez te puste pole sobie przejadę, bo po prawo pojechał jeden light. Tutaj jedzie Charioter, więc teoretycznie będzie robił zaczujkę. Jak zginie, to znaczy, że tutaj trzeba się wycofać. Nie wiem, czy tam wroga nie widzę. Zobaczmy, jak to jest. No mniej więcej tamta okolica. Penetracja za zero! To akurat jakiś Pershing... T26 E5 to było? Pershing Jumbo inaczej nazywany przeze mnie. Gdzie on teraz stoi? Dobra, takie strzelanie na ślepo nie ma sensu. Ale jakbym mu chociaż silnik rozwalił, to bym dał radę tego Pershinga dorwać. A tam jeszcze coś pojechało, dobra. Trzeba kierować się w stronę bazy wroga. Co jak co, ale z tego co widzę, to na tej konfiguracji mapy najczęściej właśnie walki są toczone o strefę B. Bo chyba najprościej jest tutaj dojechać z obu stron, niżeli na A.
O kurde, bulldog z prawej strony. Dobra, szybka obrótka. I dajemy wsteczny. Bulldog nie ma dowódcy i ładowniczego. Dobra. Wjechał sobie tutaj do rowu. No w takim razie trzeba zrobić to, do czego została zaprojektowana ta bestia. Szturmen! Tutaj znajduje się Bulldog. Muszę mu przywalić głównie po lewej stronie. Trochę mną miota niestety. I cudnie. Gdyby gość mnie wcześniej zauważył, to miałby mnie na widelcu, mógłby spróbować strzelić mi w silnik. No chyba że nie posiada APDS-ów. To wtedy jest to jakieś wyjaśnienie. Ale spodziewałem się, że ta bitwa będzie tragiczna, a poszło całkiem, całkiem okej. Nie będę mówił, że bardzo dobrze, bo zapeszę. Jeszcze wrogów kilku zostało. Bo na razie widzę, że został wykryty Ostwind, ale tam dalej znajduje się już normalny czołg. O, tu po prawo nic nie ma, dobra. Ciut za wysoko. Ostwind zaczyna uciekać. Dobra, na razie nim się nie będę zajmował. Tutaj mam chyba Leoparda 1. Odmierzymy sobie dystans. 750 metrów. Dobra, ustawimy sobie na 750. Za wysoko, kurde, te milimetry. Na szczęście nie zczaił się, że dostał. Zamek wieża, dobra, minimalnie sobie obniżę. Jak mało brakuje, by trafić go w amunicję. Dobra, gość wyskoczył. Tu chyba jest Tygrys 2. Nie, ja chyba we wrak trafiłem tak naprawdę. Ale tam jeszcze Tygrys 2P powinien być. Czy on został rozwalony, czy schował się za wrakiem? Nie, chyba został rozwalony. A więc mamy dominację na Kosmodronie. 7-3. Nie pofarciło się. Ale Niemcy po mojej stronie. Ameryka, Rosja i Izrael przeciwko mnie. Rosja będzie największym problemem.
Bo mają czołgi dość ciężko opancerzone. T54, IS-3, IS-4 to są maszyny... Znaczy jeszcze... Nie, akurat te dziesiątki nie będzie. To są maszyny, z którymi prawie nie mam szans. Znaczy nie, ISA 4 kurde nie będzie. Będzie jedynie T54, IS-3. Teoretycznie 268, ale 268 mogę przebić akurat w ten pionowy element obok jarzma. W przypadku Amerykanów to jedynie T28, T95. No jest szansa na obu. Tak, to jeszcze próbuję sobie przypomnieć, czy są jakieś jeszcze tak... Teoretycznie jakbym spotkał nowszy model T32, ale go tu nie będzie, więc będzie ten starszy. Tam mam wroga. Źle wycelowałem. Jeszcze tam stoi. Ciężko będzie się wstrzelić. No oczywiście pocisk musiał zejść. Akurat tam stoi T34-100. Może teraz się uda No kurde, te słupy musiałem trafić. Wezmę się lekko wycofam, bo T34-100 to jest tak łatwy czołg do zniszczenia.
Objective secured, over.
No okej, gość odjechał. Chyba jest tutaj teraz. Nie, ten strzał mi się nie opłacił. Bardziej tu na prawo pojechał. Dobra, jest unieruchomiony. Mam okazję dorwać tego T34. Jest dobra maszyna, ale gość ją źle wykorzystał. To nie jest pojazd do pierwszej linii. Kurde, ładowniczy. Okej, eksplodował, czyli nie chciał się ugasić. To na razie się cofnę. Na razie... O, mamy tam 122, coś mi akurat jeszcze przywaliło, ale to, że mi coś przywaliło, chwilowo mi nie przeszkadza. Za wysoko wycelowałem, a gość i tak się cofnął, dobra. Ciekawi mnie, co do mnie strzeliło, no bo tam z lewej raczej nic. Tam mamy ISA 2. Dostał w dolną płytę. Pięta achillesowa każdego ISA drugiego. A, tu mamy wrogi czołg. Coś małego. T44-122. Niestety mi to zagraża. Tam przy okazji jakiś wrogi pojazd podjechał. Tam jest kolejny, zwykły chyba T44. Więc są pewne komplikacje. Tutaj obok mnie znajduje się Type 63.
Chyba ten T44 strzelił, on nawet nie wie, jak pokonać Tortoise'a, bo strzelił dosłownie najtwardszy element tej maszyny. Dla mnie na plus. Tam Wiesel jedynie walczy z jakimś Tedekiem i czymś jeszcze. Nie chcę stąd się ruszać, bo tutaj wrogowie są w tej części. Tu jest ten T44. Bo jakbym pojechał tam w prawo, to mógłbym spodziewać się wtedy ataku mocno z lewej strony, bądź wrogowie by zaraszowali. O, tu 8 piątka jedzie. Nie wiem, czy zdążę ją trafić, jak tu mi się wychyli. Zobaczymy. Kurde, tamte 4-4 przejechał. Dobra, tego T44 widzę. Szlak, za wysoko wycelowałem. Straciłem gąsienicę, ale unieruchomiłem 8 piątkę zwykłą. Kurde, druga gąsienica musiała pójść. Za nisko wycelowałem. Dobra, na chwilę się cofnę. To była T9 dwójka. Chyba nie miał jeszcze hitów. Tam jest zwykły T44. Dostał w lufę na czerwono. No powinna być już rozwalona. Mam obawy co do takiego szturmu, ale chyba trzeba spróbować. A, ten T44. 122 akurat uciekł i... O nie. Mamy tutaj co? Pattona. Tu jest Patton. Jestem teraz narażony. Bo Patton ma... Kurde, najprawdopodobniej hity. A jednocześnie mam tutaj T44. Jak mnie tak T44 zaatakuje... A nie, zapeka mi przywalił, ale co mi rozwalił? Tę wieżyczkę na górze, najbardziej boli mnie strata kierowcy. Do przodu! Ten tutaj wyskoczył, dobra, to magach. Zdążę zniknąć? Obym. No jak widać, ta wieżyczka z karabinem maszynowym to też jest taka pięta achillesowa. Jakby się dało, to bym ją sobie odłączył.
W sumie mnie dziwi, że nie ma... Dobra. To akurat 44 zauważyłem. Dziwi mnie, że nie ma funkcji wyjścia z tej wieżyczki i zamknięcia jej jakoś od środka, żeby odłamki nie wlatywały. Chociaż w zasadzie to tylko w War Thunderze to tak działa. W realu by odłamki w ogóle nie zraniły załogi, bo nie miałyby jak. Chyba że strzelca karabinu maszynowego z tej wieżyczki, no to tak, to by zabiło. Tutaj Tedek był. A jak sytuacja z Leopardem? On tamtego rozwalił, czy nie rozwalił? Bo tutaj był właśnie średni czołg po prawej stronie i to mi się nie podoba. Na razie chcę pojechać na strefę A. Potrzebuję... Oho, uzupełnić załoganta. Coś tu mam. ISA 2. Fajnie! Nie przebiło się. Jego wieża jakoś dziwnie zaczęła się teleportować. Dobra, kanon go rozwalił. Okej, tu mamy kolejnego ISA 2. Samolot na górze. IS-2 akurat uciekł. Trzeba zrobić tak. Skontować się. Działo maksymalnie na bok. Na razie strefa chcę, żeby została przejęta. Dobra, tutaj się tak ustawię. Ciebie tutaj trochę pognębię. Uzupełnię sobie załoganta. Zdążę akurat przeładować. I cyk, przeleciało na wylot. Mamy dominację na Kubaniu i tym razem rzuciło na 7-0. Ameryka, Rosja i Włosi jako wrogowie. Słyszę tu jakieś amerykańskie czołgi ciężkie, czyżby to były Jumbosy? Tak jest, to Jumbos tutaj jedzie. Serio? Mój pocisk się przez niego nawet nie przebił. Teraz się dopiero przebił. Gdzie ja mu początkowo trafiłem? Niestety nie ma wgniecenia Nie, w górną część? Kurczę, z tą górną częścią ja zawsze mam pecha. To powinno i tak się przebić. No ale dobra, to był Jumbo z 7 piątką, tu mamy kolejnego Jumbosa. Kolejny rozwalony. Trochę już się obawiałem, że mi trafi lufę, no to w zasadzie dalej nie stanowiłby zagrożenia, bo by się nigdzie nie przebił. Kurczę, jest tu tyle słabych maszyn, wroga drużyna już praktycznie jest zniszczona. Ledwo kto tak naprawdę się ostał. Ten Petek jeszcze tutaj działa. Mnie zaatakował Bofors. Szkoda, że nie mam amunicji odłamkowej. O proszę, tam jest jeszcze Hellcat.
I niestety załoga w Hellcacie poszła. Dobra. 19 chyba, bo to... Albo 19, albo Duster. Jeden pies, wiadomo, że 40. A nie, tutaj się znajduje. Myślałem, że podjechał trochę bardziej do przodu. Niestety tego nie przetrwał. Petek też został rozwalony, jakby się spodziewał, że przebije. Tak twardy pancerz. Dobra, przerywam naprawę. Bo tam widzę kuszący cel. No i chyba nic więcej już tutaj nie będzie. Wrogów ledwo co. To co, po prostu chyba trzeba podjechać pod ich bazę. Bo już nawet to robią w okolicy C. Czyli ze strefy C. Jedynie tutaj jeszcze w okolicy B są blisko wrogowie. Okej, rosyjska pelota. Niestety, BTR-ZD nie ma szans z tutlem. Nie no, dobrze się bawię tym żółwikiem. Nie pamiętam, kiedy dawno tak się dało nim grać. A dość często albo byłem bombardowany, albo napotykałem pojazdy z pociskami APDS czy kumulacyjnymi, które go bardzo gnębiły. Dalej one są oczywiście na jego klasyfikacji, ale jeśli chodzi o dzisiaj, to gra się nim fajnie. I to jest najważniejsze, trzeba natrafić na taki dzień, kiedy tym czołgiem da się zagrać. Coś tutaj słyszę. Jest po prawej stronie, ale mi się nie chce już tam jechać. Pojadę po prostu tędy. Może moim zaznaczę. Nie, chyba tu na dole jest. Kurczę, chciałem go zdetrakować. Czym ty jesteś? Zwykły Sherman z 7.6. On się przez przód nie przebije, jedynie co może mi rozwalić to lufę i gąsienicę. No chyba, żeby strzelał z podkalibrowego, ale to tak naprawdę nic mu nie da. Kurde, lufę mi uszkodził. I teraz nie trafił. Słyszę ruski czołg na górze. Kurde, od pleców mnie zajechał. Akurat w plecy trafił. Sojusznik dopiero teraz go dorwał. A więc podsumowując, moi drodzy, nie spodziewałem się, że Tortoisem bitwy wyjdą tak nawet bardzo dobrze. Pojazd był efektywny, jeśli chodzi o odporność pancerza, działo było efektywne. Co prawda głównie natrafiałem na pojazdy, które nie posiadały amunicji APDS czy też HIT. To mnie dość zdziwiło, jak mnie bulldogi zaatakowały.
Ale to pokazuje, że gdyby nie ta nowoczesna amunicja, która jest na tym przedziale klasyfikacyjnym, to tego typu maszyny byłyby bardzo dobre. Bo i tak samoloty są w stanie je rozwalić, i tak są one łatwe do rozwalenia przez standardowe tego typu działa. Ja dość, no praktycznie za każdym razem jak spotykam Tortoise'a, łatwo go likwiduję właśnie, czy to w karabin maszynowy, czy również w wieżyczkę z karabinami maszynowymi. To tyle, moi drodzy, dajcie znać, co myślicie o Tortoisie, jakie pojazdy chcielibyście zobaczyć w najbliższych odcinkach, zostawcie koniecznie łapkę w górę i trzymajcie się do następnego. Na razie.